Maciej Maciak?
Jako lider ruchu dobrobytu i pokoju nie mogę i nie chcę popierać jakiejkolwiek formy militaryzacji. To jest przyczyna wszelkich wojen. Państwo politycy partii sejmowych zachowują się jak prymitywny człowiek, który mając problem, bo jego zdolności intelektualne są słabe, wybiera rozwiązanie siłowe i daje komuś w mordę. Przepraszam, to jest powszechnie uznane słowo. Wojną, jakąkolwiek wojnę można ominąć ceną jednego czołgu, odpowiednio te pieniądze wykorzystując. Jeżeli ktoś jest słaby w dyplomacji, to zbrojenia nie pomogą. Poza tym nie zgadzam się z tym, większość z państwa jest wykształcona i zna z historii, że rekruta to się brało z państw podbitych, żeby go wykorzystywać w następnych wojnach w cudzym interesie. Nie jakiejkolwiek militaryzacji. To obciąża budżet.
Bardzo dziękuję za tą odpowiedź, ponieważ jesteśmy w połowie. Ja przypomnę e, Państwu, ale także naszym widzom to pytanie, czy w razie potrzeby wzmocnienia sił zbrojnych w obliczu rosnącego zagrożenia poparłaby Pani, Pan przywrócenie obowiązkowej zasadniczej służby wojskowej?